Trzeci dzień stycznia już dzisiaj, <clears throat> dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Rozpoczęliśmy po prostu nowy rok i już tego się nie da zmienić. To tysiąc sześćset dwudziesty ósmy dzień Klubu pięć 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 od samego początku, a my zaczynamy. Trzeci dzień stycznia jest dzisiaj wtorek, trzeci dzień roku, pierwszy tydzień roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, a nietypowe święto dzisiaj to dzień słomki do picia. To chyba już takie papierowe teraz, bo plastikowych to nie ma. Nie uświadczysz już, ja gdzieś tam jeszcze pewnie bym wygrzebał, ale po co? <laughs> No i dzień słomki do picia, papierowa albo drewniana, może szklana, obojętnie. Lolita Peel powiedziała, szczęście się nie kończy, ono ulega zmianom. Zmianom, zmianom. Szczęście się nie kończy, ono ulega zmianom. I dobrze, dobrze, bo gdyby wszystko było ciągle to samo, to pewnie by to było trochę nudne. Pewnie tak, co? Tak myślę sobie. No i tak, dobra, co jeszcze tam mamy z rzeczy ważnych dzisiaj do powiedzenia o poranku? Bo mamy dopiero piątą pięćdziesiąt siedem i dwadzieścia trzy sekundy. Słońce dzisiaj pojawi się u nas o siódmej czterdzieści pięć w Polsce, tak średnio. trzysta sześćdziesiąt dwa dni jeszcze do końca roku, czyli całkiem sporo, ale ja mam tylko jeszcze trzysta czterdzieści trzy dni do końca mojej, w cudzysłowie, diety bez białego pieczywa, bez pieczywa w ogóle zresztą, bez glutenu i bez słodyczy i cukru. Jeszcze tylko trzysta czterdzieści trzy dni i pah, z głowy. Prze-, to też przeminie. To też przeminie. Jak wszystko zresztą. Do końca zimy zostało siedemdziesiąt pięć dni, a dzień jest już dłuższy od najkrótszego o całe osiem minut. Pięknie, prawda?
No, a to jest... Nie, jeszcze mam jeden cytat Elberta Hubbarda. Proszę, nie bierz życia zbyt poważnie. Na pewno nie wyjdziesz z tego żywy. Ale wczoraj rozmawialiśmy, bo chodziłem wczoraj po górach tutaj w okolicy, trenując przed, przed Kilimandżaro. I przyznam się, że wolę jednak wędrować po płaskim. Zrobiliśmy dziesięć kilometrów gdzieś tam w górę, w dół. Czuję się dobrze. Z Marcinem, Bartoszem, Anią, Elżbietą było bardzo, bardzo sympatycznie. No dobra, Ewelina Molenda prawidłowo wytypowała liczbę osób, które się zalogowały wczoraj na naszej stronie, typując dwa tysiące osiemdziesiąt sześć osób, a Ewelina Molenda jest z nami od czternastego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Mój pobyt w Hiszpanii, tutaj w okolicy Alicante, powoli już dobiega końca, ponieważ dzisiaj o godzinie dziewiętnastej dwadzieścia wylot do Warszawy i jutro już, znaczy już dzisiaj, jeszcze dzisiaj będę w kraju ponownie. Po prostu wszystko ma swój, to też przeminie po prostu. Czyli przeminęła, wydawało się na początku, uuu, ile tego czasu jeszcze mamy, żeby go tutaj pięknie spędzić. Dlatego też wczoraj posiedzieliśmy trochę dłużej. I dzisiaj nie jestem wyspany, ale to też minie, więc nie należy się specjalnie za bardzo przejmować. To też minie. No dobra, mamy raptem kilka sekund do rozpoczęcia siłowni umysłu, więc włączymy zaraz intro i zaczniemy. Teraz. Wyzywam Was, żeby pięćset pięćdziesiąt pięć dni, czyli półtora roku, codziennie wstawać o godzinie piątej pięćdziesiąt pięć.
Today is gonna be a little something more. I've got a plan in mind, a special thing in store. The light bulb inside my head says, get out and play. 'Cause you never feel this way. It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. My lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day.
Nie powiedziałem dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Nie powiedziałem, chyba przez to niewyspanie. Nie powiedziałem też uśmiechnij się lub pokaż zębom świat. Nie powiedziałem też przybij piątkę sobie w lustrze, żeby się dobrze przywitać ze samym sobą, żeby dobrze zacząć dzień i pomyśleć o sobie dobrze. Popatrz sobie w oczy i powiedz, jesteś cudownym człowiekiem, ale na, najpierw dzwoneczek, herbata.
Jak jest człowiek niewyspany, to, lepiej, to, to lepiej smakuje może, co? Hmm. No dobra. I zadałem też pytanie, bo tak naprawdę nie sprawdziłem, czy dzisiaj ktoś z mojego otoczenia, czy w ogóle ktoś ma urodziny. Nie widzę teraz ani w komentarzach, nie widzę. Ale mam dzisiaj informację, że Bogusław Wołoszyn dzisiaj ma trzysta sześćdziesiąt pięć dni w klubie. Pła, Bogusław, brawo. Brawo. No, ktoś ma dzisiaj urodziny? O, Magdalena Buch-Miszewska ma urodziny, no i nie, nie pozostaje mi nic innego, jak zaśpiewać Happy birthday to you. Brawo, Magdalena, dla ciebie najlepsze, najlepsze życzenia urodzinowe. A Katarzyna Weremko pisze, ja mam kawkę, a ja mam herbatkę. A pewnie... O, i Beata Jurczyk pisze, witam, jesteśmy z mężem już rok z wami. Nauczyłeś nas wcześniej wstawać. To dobrze, to dobrze. Najlepsze są godziny o poranku, warto zrobić z tego nawyk. Zapytałem się w ankiecie, czy masz jakieś, jakie masz postanowienia noworoczne? Niestety ankieta ogranicza mnie tylko do czterech pól i nie mogę zbytnio zaszaleć tutaj, żeby zadać ci pytanie, dlatego zadałem ci w czterech kategoriach. Zrzucić wagę, planować czas, inne, żadnych. No i teraz możecie mi napisać, jakie inne, jakie masz inne postanowienia noworoczne, bo uwaga, dziewięćdziesiąt cztery procent ankietowanych, a oddano już prawie tysiąc dwieście głosów, dziewięćdziesiąt cztery procent ankietowanych ma jakieś, bo żadnych zadeklarowało sześć procent, nie ma żadnych postanowień noworocznych, natomiast jakieś ma dziewięćdziesiąt trzy do dziewięćdziesięciu czterech procent, więc napisz mi, jakie to postanowienie noworoczne masz. Nauczyć się włoskiego, napisała Ania Babska, proszę bardzo. Czyli zrzucić wagę chce dwadzieścia dwa procent, to, to tak jak ja. Planować czas chce czterdzieści trzy procent, a inne dwadzieścia osiem procent. To dawajcie jeszcze, jakie to, e, jakie to, jestem w wyzwaniu mój najlepszy rok, brawo. Jakie to jeszcze? Rzucić palenie, no to, to trzymam za ciebie kciuki, bo to jest, to jest niedobry pomysł, żeby palić za bardzo. Półmaraton w Wiedniu, pisze Magdalena. O, i Kasia Kruszyńska wróciła po długiej nieobecności, rozbudować firmę, polepszyć relacje z synem, wydać swoją książkę, być szczęśliwym, naprawić cerę i ogarnąć się finansowo, znaleźć pracę i pasję, ogarnąć angielski, otworzyć firmę i wrócić do domu, w końcu panować szwedzki. No właśnie, mamy troszeczkę, jak widać, mamy całkiem, całkiem sporo do zrobienia. To wyzwanie, czy też postanowienie noworoczne nie musi być wcale jedno, bo jeżeli na przykład postanowienie będzie dobrze planować swój dzień, nie tylko dzień, to tych postanowień możemy mieć więcej. Tylko chodzi o jedną rzecz, żeby nie było za dużo takich postanowień, które bardzo mocno obciążają naszą energię, czyli rzeczy, których naprawdę bardzo nie lubimy, bo wtedy ta energia będzie nasza nam niestety na tym, nasza energia będzie na tym bardzo mocno cierpieć, jeżeli będziemy robić za dużo rzeczy, których nie lubimy robić. Tu odradzam, żeby jednak mimo wszystko zrobić to, zachęcam do tego, żeby zrobić to po kolei, że jeżeli czegoś bardzo nie lubię i chcę wytrwać w tym postanowieniu, to raczej po kolei, czyli na przykład zacząć chodzić na siłownię, czy zastosować dietę, czy też później coś robić innego, czego nie lubię robić. No dobrze, znaleźć miłość, napisał. Trzymam za ciebie kciuki. Być szczęśliwą i rzucić palenie. No, trzymam za ciebie kciuki. Wstawać wcześnie rano, pisze Bożena. No to zapraszam do klubu pięć pięć pięć. Bożena Łodzińska pisze Santiago po raz drugi. No generalnie myślę, że pierwszego lipca będę wędrował z przyjaciółmi trasą yy, z Porto dwa tygodnie, ale nadmorską, tą taką bardziej malowniczą. Jeżeli ktoś gdzieś tam planuje, to, to możemy się spotkać na szlaku do Santiago de Compostela, żeby przeżyć emocje pewne, poczuć, które temu towarzyszą. No dobra, cóż, w takim razie zerknijmy, o czym my dzisiaj tak naprawdę mamy mówić. A mamy mówić o tym, że dzień, w którym ułożysz życiowe priorytety, będzie tym, od którego wszystko zacznie się układać. To jest tak naprawdę akademicka dyskusja. Ale o tym mówiliśmy już tyle razy w klubie, że nie unikniemy, a tak naprawdę, nawet to ktoś napisał w komentarzu, ja może dokończę, co napisałem. Najpierw rzeczy najważniejsze, czyli stawiaj priorytety i obiecałem Ci, od czego zacząć. O tym powiem za chwilę. Natomiast teraz zostały nam raptem trzy minuty, na, na, żeby zerknąć, co też napisaliście w komentarzach. Aneta Żyłowska, chyba po raz pierwszy komentarz napisała: najważniejsze, żeby najważniejsze było najważniejsze. To takie trochę niby masło maślane, ale w tym zdaniu jest bardzo dużo mądrości. Najważniejsze, aby najważniejsze było najważniejsze. Katarzyna Rądlewska, priorytet istnieje w naszym życiu, gdy coś z nim robimy. Priorytet jest priorytetem wtedy, gdy za gadaniem idzie mocna akcja, działanie, odpowiednia decyzja, przede wszystkim czas. Jeśli nie mamy czasu na priorytet, to wcale, to znaczy, że wcale to nie jest najważniejsza rzecz w naszym życiu.
I napisał pięknie właśnie Kamil Reich to, o czym chciałem powiedzieć, że paradoks związany z robieniem rzeczy najważniejszych jest taki, że zawsze robimy rzeczy najważniejsze. Pytanie, co tak naprawdę jest dla nas najważniejsze? To jest takie, takie trochę filozoficzne, no bo w zasadzie zawsze robimy rzeczy najważniejsze, ponieważ nadajemy im, tym rzeczom, którą, którym robimy, nadajemy taką rangę przez to, że to robimy. To jest pewien paradoks. Zgadza się? Że my, sam fakt tego, że to robimy, oznacza, że to w danym momencie jest dla nas priorytetem. Możemy to jednak robić nieświadomie i to jest cały problem, albo pod wpływem czynników zewnętrznych, że po prostu robimy pewne rzeczy, robimy je, bo to w danym momencie jest dla nas najważniejsze. To może być jakaś pierdoła, banał, ale mimo to, robiąc to, nadajemy temu pewnego rodzaju rangę. Mam nadzieję, że dobrze to wytłumaczyłem, że sam fakt robienia czegoś oznacza, że to w danym momencie jest dla ciebie najważniejsze. Jeżeli przychodzisz do domu i włączasz telewizor i oglądasz jakiś program, to oznacza, że dla ciebie to jest w tym momencie najważniejsze, bo to robisz. Zgadza się? No właśnie. No właśnie, tak jak mówimy, że nie mieliśmy czasu. No, mieliśmy czas, tylko na coś, co było w danym momencie dla nas najważniejsze. Monika Krok napisała, każdy w swoim życiu ma inne priorytety, cele i dla każdego coś innego będzie ważne. Dla jednych dobrą, cenną wartością będzie życie w luksusie, dla innych podróże czy dobra zabawa każdego dnia. Jednak dla zdecydowanej większości są to przede wszystkim zdrowie, przyjaźń i najważniejsza miłość. No, znowu tutaj można dyskutować, czy tak naprawdę coś w tym kierunku robiłem. Piękny cytat napisał Darek Tomczak. Ten czas, jak wszystkie czasy, jest bardzo dobry, jeśli wiemy, co z nim zrobić. Ralph Waldo Emerson. I mm, prawdę mówiąc, ludzie generalnie mogą znaleźć czas na to, co zdecydują. To nie czas, ale wola, której często brakuje. Sir, Sir John Lubbock. Marcin Łaptos, Dobrosława Gazicka. Piękne rzeczy popisaliście ludzie, ale ja już tak naprawdę nie za bardzo mam czas, żeby was przeczytać. Napisała Dobrosława Gazicka, to jeszcze jedno tylko. Wyobraź sobie, że nasze życie, to, że nasze życie to podróż autem. Planujemy ją, wytyczamy trasę, jednak zdarza się, że z pewnych przyczyn zboczymy z kursu, zgubimy drogę i jedziemy w nieznane. Nie ma się co bać, bo mamy drogowskazy. Są nimi nasze priorytety, które pomagają wybrać odpowiedni skręt, podjąć dobrą decyzję, czyli tą, dzięki której prędzej czy później osiągniesz swój cel.
Wybrałem na dzisiaj historię, jedną ze starszych, ale bardzo, bardzo mądrą i napisał ją Sławek Żbikowski w komentarzach. I wybrałem ją celowo dlatego, ponieważ jest napisana troszkę inaczej ta historia i postanowiłem ją właśnie zacytować. I bardzo mi się podoba komentarz do tej historii, dlatego też posłuchajmy proszę historii na dzisiaj, która jest związana właśnie od... Yy, obiecałem Ci, że powiem od czego zacząć, więc właśnie o tym będzie ta historia. Uwaga, zaczynamy. Pewnego dnia stary profesor został zaangażowany, by przeprowadzić kurs na temat skutecznego planowania czasu. Stojąc przed grupą studentów, która gotowa była zanotować wszystko, czego ekspert będzie nauczał, stary profesor popatrzył powoli na każdego z osobna i następnie powiedział: przeprowadzimy doświadczenie. Spod biurka, które oddzielało go od studentów, wyjął wielki dzban, około czterech litrów, który postawił delikatnie przed sobą. Już pewnie wiesz teraz, czego dotyczyć będzie ta historia. Zerkam tylko, czy wszystko działa. O, mamy dzisiaj wyjątkowo dużo ludzi na YouTubie. Mega dzięki, że jesteście ze mną, że nas przybywa. Idźmy dalej. Ten dzban postawił na sobą szklany. Następnie wyjął około dwunastu kamieni wielkości piłki do tenisa i delikatnie włożył je po kolei do dzbana. Gdy dzban był wypełniony po brzegi i niemożliwe było dorzucenie jeszcze jednego kamienia, podniósł wzrok na swoich studentów i spytał, czy dzban jest pełny? Wszyscy zgodnie odpowiedzieli tak. Poczekał kilka sekund i do, dodał, na pewno? Następnie pochylił się znowu, wyjął spod biurka naczynie wypełnione żwirem. Delikatnie wsypał żwir na kamienie, po czym potrząsnął dzbanem. Żwir zajął swoje miejsce między kamieniami aż do dna dzbana. Stary profesor znów podniósł wzrok na audytorium i zapytał, czy teraz dzban jest pełny. Tym razem świetni studenci zaczęli rozumieć. Jeden z nich powiedział, prawdopodobnie nie. Dobrze, odpowiedział stary profesor. Pochylił się jeszcze raz i spod biurka wyjął naczynie z piaskiem. Z uwagą wsypał piasek do dzbana. Piasek zajął wolną przestrzeń między kamieniami i żwirem. I teraz ponownie profesor zapytał, czy ten dzban jest pełny. Tym razem bez zająknienia świetni studenci odpowiedzieli chórem, no nie, dobrze. Odpowiedział stary profesor i tak jak się spodziewali, wyjął butelkę wody, która stała na biurku i wypełnił dzban aż po brzegi. Stary profesor podniósł wzrok na grupę studentów i zapytał, jaką wielką prawdę ukazuje nam to doświadczenie? No właśnie.
Niegłupi, najbardziej odważny z uczniów odpowiedział: to pokazuje, że mając nawet całkiem zapełniony kalendarz, jeśli naprawdę chcemy dorzucić więcej spotkań, więcej rzeczy do zrobienia. Jeśli naprawdę chcemy, możemy dorzucić więcej spotkań, więcej rzeczy do zrobienia. No nie, odpowiedział stary profesor. Nie do końca o to chodziło. Wielka prawda, którą przedstawia to doświadczenie, jest następująca. Jeżeli nie włożymy kamieni jako pierwszych do dzbana, później nie będzie to możliwe. I teraz to jest dla ciebie, to jest morał z tej historii, który chyba nie był w tej formie jeszcze pokazany. Czyli jeżeli nie włożymy wielkich kamieni jako pierwszych, czyli nie zrobimy rzeczy najważniejszych jako pierwszych, nie zaplanujemy, później nie będzie to możliwe. Zapanowało głębokie milczenie. Studenci uświadomili sobie oczywistość tego stwierdzenia. I stary profesor dopytywał, co stanowi kamienie w waszym życiu? Wasza rodzina? Co jest dla ciebie tym największym priorytetem, kamieniem, który włożysz do dzbana? Przyjaciele, realizacja marzeń, czy robienie tego, co jest twoją pasją, a może nauka, odpoczynek, czas, albo może jeszcze coś innego. Należy zapamiętać, że najważniejsze jest włożyć swoje kamienie jako pierwsze do dzbana. W przeciwnym wypadku ryzykujemy, iż przegramy własne życie. Jeśli damy pierwszeństwo drobiazgom, żwir, piasek, wypełnimy życie drobiazgami i nie będziemy mieć wystarczająco dużo cennego czasu, by przeznaczyć go na ważne elementy życia. Zatem nie zapomnij, pamiętaj o tym, żeby zadać sobie pytanie, co stanowi kamienie w twoim życiu. Następnie włóż je na samym początku do twojego dzbana życia. Przyjacielskim gestem dłoni stary profesor pozdrowił studentów i powoli opuścił salę. Historia pochodzi z książki Efekt motyla Kamila Cebulskiego. Jest pięknie napisana, w ogóle pięknie została zinterpretowana, jestem pod ogromnym wrażeniem. Należy pamiętać, należy pamiętać, że najważniejsze jest włożyć swoje kamienie jako pierwsze do dzbana. W przeciwnym wypadku ryzykujemy, że przegramy własne życie. Jeżeli damy pierwszeństwo drobiazgom, jeżeli wypełnimy życie banałem, przegramy swoje życie.
To dlatego tak ważne jest, żeby praktykować nasze trzynaście nawyków. Pewnie domyślasz się, co teraz powiem. Ósmy nawyk to wyznaczaj czas na indywidualne myślenie. To właśnie w tym czasie trzeba zadać sobie pytanie, co jest dla mnie ważne. Być może trzeba zastanowić się nad swoimi wartościami, co dzisiaj jest dla mnie najważniejsze. I tymi kamieniami, tymi zadaniami wypełniać swój szklany dzban, czyli życie, bo inaczej ryzykujemy, wypełniając, wypełniając nasz dzban, wypełniając kalendarz albo w ogóle nie planując, bo paradoks polega na tym, tak jak przed chwilą jeszcze powiedziałem, że my tak naprawdę robimy zawsze to, co dan dla nas w danym momencie jest najważniejsze. Zawsze. To, co robisz teraz, jest twoim priorytetem. Jeżeli siedzisz teraz ze mną i oglądasz Klub pięć pięć pięć, to oznacza, że jest to dla ciebie ważne. Jest to twój priorytet w tym momencie teraz. To jest takie proste i takie, takie oczywiste, prawda? <laughs> No, jakie to prawdziwe. No. Ta historia jest, piszesz, Gracjan, specjalnie dla ciebie i dotknęła cię mocno. No tak, tak ma być. Pamiętaj o tym, że to, co robisz w danym momencie w ciągu całego dnia, to, co zrobiłeś przez cały dzień, to dlatego trzeba po, po prostu poprowadzić na przykład w wyznaczonym czasie na myślenie, zadać sobie pytanie, czyli włączyć myślenie. To powiedział już kiedyś Henry Ford, że myślenie jest najbardziej ciężką pracą, dlatego tak niewiele osób tego się podejmuje. Każdy myśli, że myśli, ale prawda jest taka, że to prawdziwe myślenie to jest zadawanie sobie pytań o to, czy to, co zrobiłem danego dnia, zadać sobie pytanie, czy to, co zrobiłem wczoraj, to było, to był najlepiej wykorzystany czas? Zadać sobie pytanie, czy mogłem zrobić to inaczej, czy mogłem zrobić ważniejsze rzeczy? Oczywiście możemy patrzeć na życie przez pryzmat heksagonu i każdego dnia, pamiętacie jeszcze wszyscy w wyzwaniu? Wszyscy, którzy są w wyzwaniu Twój najlepszy rok, pamiętaj, żeby dzisiaj zrobić jedną rzecz. Zrobić, nie tylko zaplanować, ale zrobić jedną rzecz dla każdego z obszarów heksagonu szczęścia Ponieważ chcemy, większość z Was, ostatnio podaliście mi wczoraj, że większość chciała mieć, chciałaby mieć balans w życiu, czyli cieszyć się życiem samym w sobie, mieć dobrą pracę, mieć dużo pieniędzy, cieszyć się dobrym zdrowiem, wspaniałymi relacjami z ludźmi. Chciałoby, większość chciałaby spełniać marzenia, mieć pasję i wreszcie pamiętaj o tym, żeby się rozwijać. Dlatego też zachęcam i zapraszam Cię, dołącz do klubu pięć pięć pięć, bo codziennie otrzymasz dawkę inspiracji, motywacji i odrobinę wiedzy na każdy dzień. No właśnie. A zatem pamiętaj, żeby właściwie wykorzystać swój czas, żeby mieć długie, piękne, zdrowe, bogate, spełnione, pełne miłości życie. Bo człowiek przychodzi przecież na świat po to, żeby być szczęśliwy, prawda? A zatem nie zwlekaj, tylko dołącz do klubu pięć pięć pięć, wykorzystaj swój czas najlepiej jak możesz. Ten właściwy czas. Twoje życie. Pamiętaj o tym, że mamy je tylko jedno. Jeżeli je dobrze przeżyjemy, to wystarczy. Piotr Ferenc do nas wrócił, o proszę. A Iwona Rafałowska jest z nami po raz pierwszy. Ale nie ma przypadków, prawda, Iwona? I musiałaś tę historię usłyszeć. No dobra, pamiętaj, że mamy jedno życie. Jeżeli je dobrze przeżyjemy, to przecież w zupełności wystarczy. Nie będziemy niczego żałować, bo prowadziliśmy piękne, zdrowe, bogate, mądre, pełne wyzwań i spełnionych marzeń życie. Do zobaczenia jutro w klubie pięć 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 o piątej pięćdziesiąt pięć. Na pewno, na pewno będzie. Nie wiem, co musiałoby się stać, żeby nie było klubu. Pewnie zagości już na stałe w naszej rzeczywistości. Nawet jeżeli mnie nie będzie. To pewnie się utrzyma, bo będą klubowicze, którzy będą chcieli poprowadzić to dalej. Dziękuję z całego serca za dzisiaj, za to, że jesteś. Życzę Ci cudownego dnia i rób z życia arcydzieło, bo mamy, mamy przed sobą ogromne wyzwanie. Do zobaczenia. Trzymaj się. Cześć, cześć, cześć. A, jeszcze mamy jeden komunikat, który znalazłem i chcę powiedzieć, że odbędzie się spotkanie klubu w Częstochowie i Piotr Dawidowicz zaprasza jedenastego stycznia o godzinie siedemnastej pięćdziesiąt pięć w restauracji Niebo. Ulica Mirowska cztery. Gościem specjalnym będzie Leszek Kołtun. Bilety do kupienia na miejscu, koszt dwadzieścia złotych. Zaprasza serdecznie kapituła klubu pięć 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 w Częstochowie. Trzymajcie się, kochani. Do zobaczenia. Cześć, cześć, cześć.
Day. It's my lucky day, my lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day.
It's my lucky day.
Oh, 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 oh. It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day.